Buenas a todos mis hermanos y a todas mis hermanas y todas las demás personas que sacan su tiempo con todo su corazón para escuchar la reflexión del día de hoy.
Witam Was, moi drodzy bracia i siostry i osoby, które poświęcacie czas, żeby wysłuchać tej refleksji dzisiejszego dnia.
He recibido algunos correos y peticiones donde algunas personas me dicen que hable de los distractores, de aquellas cosas que nos distraen en nuestra vida cotidiana y de paso en nuestra vida espiritual.
Otrzymuję i otrzymałam wiele petycji i maili, gdzie proszą mnie, abym mówiła o czynnikach rozpraszających uwagę, to, co nas rozprasza w naszym życiu codziennym i jednocześnie w naszym życiu duchowym.
Así que como esos distractores es algo pues general que nos está aconteciendo hoy en nuestra vida.
Tak więc te czynniki to jest coś ogólnego, to co dzisiaj w naszym życiu obserwujemy.
Hoy tenemos muchos distractores, no es como en la antigüedad.
Mamy wiele czynników dzisiaj, nie tak jak dawniej.
En la antigüedad no había televisión, no había internet,
Dawniej nie było telewizji, nie było internetu,
no había esos medios de comunicación que tenemos hoy.
nie było tych środków komunikacyjnych, jakich mamy dzisiaj.
Y por eso el tiempo se hacía como más largo, el día era más largo.
I dlatego dawniej dni wydawały się dłuższe.
La gente tenía más tiempo para trabajar y también para descansar.
Ludzie mieli więcej pracy, aby pracować, jak również aby odpoczywać.
Hoy la tecnología y el internet
Dzisiaj technologia i internet
pues son los principales distractores que nosotros tenemos.
to są główne czynniki rozpraszające, które mamy teraz.
El computador.
Komputer na przykład.
Y mucha gente, muchas personas, hombres, jóvenes de todas las edades, mujeres de todas las edades, niños de todas las edades, están siempre pegados, esclavizados, digamos así,
I wiele osób, mężczyźni, młodzież w każdym wieku, kobiety w każdym wieku, dzieci, zawsze tam ślęczą nad tym komputerem,
con todos estos elementos,
są zajęci tym wszystkim, co tam znajdują, tą technologią,
con todas estas cosas que la tecnología ha sacado en el mundo.
to, co jest obecne na świecie.
¿Qué decir de las redes sociales?
Cóż możemy powiedzieć o sieci?
Por eso algunas personas dicen, algunos especialistas dicen que hoy en día se acabó ese círculo familiar de antigüedad, cuando las familias se reunían en una mesa a desayunar o a comer, a cenar, y cada uno contaba sus experiencias del día o de la semana, compartían, estaban pendientes los unos de los otros, había un ambiente familiar ameno,
Na przykład niektóre osoby, specjaliści mówią, że dzisiaj skończył się już ten rodzinny krąg, taki jaki był dawniej, gdzie rodzina zasiadała do stołu, żeby zjeść śniadanie, czy zjeść obiad, czy kolację, i każdy opowiadał o swoich przejściach w ciągu dnia lub w tygodniu i wszyscy rozmawiali ze sobą, każdy każdego słuchał. Była rodzinna atmosfera, wszyscy byli razem.
estaban todos juntos, se unían en el cariño y también cada uno sabía los problemas, las dificultades o las felicidades de los demás.
Każdy wiedział o problemach innej osoby lub o szczęściu i po prostu rozmawiali ze sobą.
Se compartía mucho. Pero ya hoy, con todo lo que tenemos en el internet, pues ya ustedes saben todo lo que se hace.
Ale dzisiaj z tym wszystkim, co mamy, już wiecie, co się robi z internetem.
Las Redes sociales, lo mismo, como el Facebook, todos ellos, Instagram.
Również sieć to samo jak Facebook, Instagram.
Y hoy en día pues ya cada persona es como aparte, como sola, como individual.
I dzisiaj każda osoba żyje oddzielona, sama.
Cada uno está en su vida, en su cuento, comunicándose, haciendo sus cosas, consultando muchas cosas también.
Żyje sama dla siebie. Komunikuje się, robi swoje, wiele rzeczy również wyszukuje w internecie, na przykład telewizja.
La televisión, por ejemplo, que ya la televisión está quedando un poquito al lado.
Teraz już tak jakby zostaje w tyle telewizja, ale dawniej wszyscy oglądali programy, tasiemce, seriale, filmy, więc każda osoba.
Pero también antes la televisión, ya todo el mundo con los programas de la televisión, las películas, las telenovelas. Entonces cada persona, yo recuerdo que cuando la iglesia inició, había personas que no iban a la iglesia ciertos días porque ese día daban tal telenovela y ellos no querían perderse de la telenovela.
Ja pamiętam, kiedy zaczął się Kościół, były osoby, które nie chodziły do kościoła w niektóre dni, ponieważ w tym dniu był ten serial czy ten tasiemiec i oni nie chcieli go stracić.
Los hombres entonces tampoco iban a la iglesia porque no querían perderse de fútbol, boxeo, de lucha libre, bueno, todas esas cosas.
Mężczyźni również nie chodzili, ponieważ oglądali piłkę nożną, mecz czy jakieś walki, boks.
Dejaban de ir a la iglesia por estas cosas.
Zostawiali Kościół, żeby to oglądać.
Yo no es que esté prohibiendo y diciendo que eso es pecado, sino estamos hablando es que son distractores.
Ja nie zabraniam, nie mówię, że to grzech, tylko mówimy, że to są czynniki rozpraszające naszą uwagę.
Cuando nosotros, por ejemplo, estamos en una escuela, en una universidad, en un colegio, está el profesor o la profesora está dictando su clase, todos los alumnos supuestamente le escuchan.
Kiedy my na przykład jesteśmy w szkole czy na uniwersytecie i tam jest profesor czy nauczyciel, wszyscy uczniowie go muszą słuchać i być może jeden rozprasza swoją uwagę, patrzy w książkę, spogląda w okno, czy patrzy w sufit, czy rozmawia z innym.
Y de pronto alguno se distrae. De pronto alguno está mirando su libro, está mirando por una ventana, está mirando el cielo raso, o está conversando con el otro. A eso se le llaman los distractores.
To nazywa się, że brakuje mu uwagi i natychmiast nauczyciel zwraca mu uwagę.
Inmediatamente les llama la atención. Fulanito, sutanita, por favor, preste atención, no se distraiga.
Skup się, mówi,
Era lo que solíamos escuchar, no se distraiga.
nie rozpraszaj uwagi. To, co się słyszy.
Y nosotros hoy tenemos muchos distractores en nuestra vida espiritual.
I my dzisiaj mamy wiele czynników rozpraszających uwagę w naszym życiu duchowym.
No vamos a ir tampoco a la exageración, no vamos a ir a los extremos, porque hay personas que están muy atadas, encadenadas por espíritus malos,
Również nie będziemy przesadzać. Nie będziemy tutaj popadać w skrajność, ponieważ są osoby, które są bardzo opętane przez złe duchy
y estas personas entonces, en vez de hacer bien las cosas, pues todo lo que hacen es mal.
i te osoby zamiast czynić dobro, czynią wszystko złe, to co złe.
Y mantienen todo el día leyendo la Biblia, orando y cantando, o toda la noche.
I cały dzień czytają Biblię, śpiewają i modlą się lub całą noc.
Y pues también le quitan un poco de, distraen un poco a las otras personas, a su familia que están allí, que los rodean.
I to również rozprasza inne osoby, gdyż inne osoby z rodziny nie mogą czynić rzeczy, prac domowych czy normalnych rzeczy, ponieważ te pierwsze osoby cały czas puszczają na głos kory czy hymny.
Pueden hacer sus trabajos o sus estudios, lo que tengan que hacer es, porque esta persona todo el día está ahí con los himnos, los coros, todo el día, las 24 horas. Entonces eso ya es un extremo, de ser extremista.
To jest skrajność.
Así que todas las cosas se tienen que llevar con moderación, se tienen que hacer moderadamente.
Nie możemy popadać ze skrajności w skrajność. Wszystko musi być w sposób umiarkowany.
No ir de extremo a extremo, estar en el término medio, en la mitad.
Musimy być pośrodku.
Y como me decían de los distractores, pues ya ustedes saben, y las personas que me escribieron de los distractores ya saben, porque dicen que a su familia, a sus hijos, al esposo o a la esposa, que no los atienden, no sacan tiempo para hablar, para dialogar, y que cada uno está ahí consultando su iPad, su teléfono, mirando su programa especial, su película especial, los hijos, lo del deporte especial.
I tak jak również wiecie, ci, którzy do mnie pisali o tych czynnikach, już wiecie, ponieważ piszą mi, że syn, czy córka, czy mąż nie poświęcają już czasu, żeby rozmawiać, tylko każdy patrzy w telefon, w iPad, patrzy na swój specjalny program, czy swój film, specjalny sport.
Otros están consultando y mirando pornografía.
Inni patrzą na pornografię, inni zajmują się narkotykami i szukają wielu rzeczy w internecie, które dotyczą narkotyków i tego nałogu.
Otros se dedican a la drogadicción y también buscan pues muchas cosas que pueden encontrar allí en internet para seguir con su vicio. Y otros los juegos, niños, bebés, jóvenes, hombres, mujeres, adultos, con sus juegos,
Inni jakieś gry, dzieci, małe dzieci, młodzież, dorośli, tam ślęczą nad swoimi grami i zapominają o modlitwie.
distraídos con el iPad. Y se les olvida orar, se les olvida que cada día que amanece,
Zapominają, że każdego dnia, który przeżyli, każdego dnia, który nadchodzi, trzeba podziękować Bogu, poświęcić czas, żeby przeczytać jakiś rozdział Biblii.
cada día que llega, hay que darle gracias a Dios. Sacar un tiempo para darle gracias a Dios y sacar un tiempo también para leer un párrafo de la Biblia. Como digo, no es ser extremista, sino moderado.
Tak jak powiedziałam, nie być tutaj, nie przesadzać, tylko wszystko umiarkowanie.
También distractores, los noviazgos, por ejemplo. Los noviazgos también son muchos distractores.
Na przykład pary czy łączenie się w związki to są również czynniki rozpraszające.
Y los adulterios, ¿qué me dice de los adulterios y la fornicación?
Również cudzołóstwo czy nierząd.
Ahora en esta pandemia se ha desatado este fenómeno de adulterio y fornicación.
Teraz podczas tej pandemii jest obecny ten fenomen cudzołóstwa i nierządu.
Y gente que ya ha conocido de Dios, que han tenido las experiencias de leer Biblia, de cantarle a Dios, de oír profecías.
I ludzie, którzy już poznali Boga, którzy mieli doświadczenie z Bogiem i śpiewali dla Bogu, słuchali proroctwo, czytali Biblię, niektórzy nawet otrzymali dary duchowe i w tej pandemii diabeł przybył przeciwko wszystkim i rzucał kłody pod nogi i niektórzy wpadli w tą sieć diabła i w te wszystkie grzechy.
Algunos han tenido experiencias de tener dones espirituales. Y en esta pandemia entonces el diablo ha venido contra todos, arremetiendo y poniendo trampas, tentaciones a cada uno, y todos han caído, algunos han caído en estas trampas del maligno y han caído en toda esta clase de pecados. Otros dedicados completamente a consultar muchas cosas en estos medios de comunicación masivos.
Inni całkowicie tutaj oddali się tym mediom, więc to wszystko to są rozpraszające uwagę rzeczy.
Así que todo eso son distractores. No menciono todos los distractores, todo lo que más hay, porque hay muchos. Son cientos de distractores que pueden haber en la vida de un hombre y una mujer.
Jest wiele, jest setki czynników, które możemy zaobserwować w życiu mężczyzny lub kobiety.
Y que nosotros debemos ser cuidadosos, y si amamos a Dios,
I my musimy uważać, jeżeli kochamy Boga,
debemos Ser moderados y cuidadosos lo que miramos, lo que observamos, lo que consultamos, lo que hacemos, dar buen ejemplo a la gente que nos rodea, dar buen testimonio
Musimy żyć w sposób umiarkowany i uważać na to, co patrzymy, o co się pytamy lub czego się pytamy, dać dobry przykład ludziom, którzy są wokół nas, dobre świadectwo i nie zostawić na boku szukania Boga i pochwał, ponieważ to jest bardzo ważne w naszym życiu duchowym.
y no dejar de un lado la búsqueda de nuestro Dios, las alabanzas para nuestro Dios, porque hay cosas tan importantes en nuestra vida espiritual como es alabar y glorificar a Dios y buscarle a Él en el momento oportuno.
Jest bardzo ważnym szukać Go i oddać Mu pochwałę.
Primero el Señor, por eso dice que hay que madrugar a buscar a Dios. Madrugar es primero Dios, ya después entonces aquellas otras cosas.
Dlatego Bóg mówi, że trzeba wcześnie wstać i oddać Mu pochwałę. To znaczy wcześnie, to znaczy najpierw Bóg, a potem inne rzeczy.
Pero también hay que cuidarse porque estos distractores se corrompen la mentalidad de las personas.
Z tymi wszystkimi czynnikami rozpraszającymi niszczy się umysł, niszczy się życie duchowe, więc uważajcie na to, co słuchacie, co robicie, na co patrzycie z tą całą technologią.
Entonces cuídense mucho en sus distractores. Cuídense de lo que ustedes ven, de lo que oyen, de lo que hacen con todos estos aparatos, con toda esta tecnología. Que sean cosas que no ofendan a Dios, que no desagraden a Dios o algo que no perturbe su vida espiritual y que usted se destruya.
Żeby to nie były rzeczy, które obrażają Boga lub rzeczy, które nie zakłócają życia duchowego, więc uważajcie.
Así que tengan mucho cuidado. Oren al Señor y tengan a Dios primero en su corazón y después lo demás.
Módlcie się do Boga i zawsze stawiajcie Go na pierwszym miejscu w swoim sercu, a później wszystko inne.
Por ejemplo, voy a leer aquí unos tres versos de la Biblia de un distractor que tuvieron dos personajes.
Będę tutaj czytać w Biblii o tych czynnikach rozpraszających uwagę.
Aquí en Lucas 10, Lucas capítulo 10, Evangelio de Lucas capítulo 10, del verso 38 al 42.
Dwie osoby tutaj. Łukasz 10, Ewangelia Łukasza, rozdział 10, wers 38 do 42.
Tenemos al Señor Jesucristo cuando hizo la visita a la casa de Marta y María.
Ewangelia Łukasza, rozdział 10. Jezus Chrystus, kiedy odwiedził dom Marty i Maryi.
Marta y María eran hermanas de Lázaro.
To były siostry Łazarza.
Y nosotros hemos escuchado mucho la historia de Lázaro, que murió y el Señor Jesucristo lo resucitó.
I my już znamy tą historię Łazarza, że on umarł, a Jezus Chrystus go wskrzesił.
Y el Señor Jesús dice que él visitaba a esta familia.
Kiedy Jezus Chrystus mówi, że odwiedzał tą rodzinę i bardzo ich kochał, i zobaczymy o tym czynniku rozpraszającym, który miała jedna z nich.
Él amaba mucho a Marta y a María, y a Lázaro. Así que vamos a ver, por ejemplo, el distractor que una de ellas tenía en ese tiempo. Y dice, aconteció que yendo de camino, el Señor Jesús entró en una aldea, en un pueblito, y una mujer llamada Marta lo recibió en su casa.
Mówi, a gdy szli, Jezus Chrystus wstąpił do pewnej wioski, a pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do domu. Wers 38.
Marta tenía una hermana que se llamaba María, la cual, sentándose a los pies del Señor, oía su palabra.
Marta miała siostrę, a na imię jej było Maria, która usiadłszy u nóg Pana słuchała jego słowa.
Entonces, qué bonito este gesto de María.
Więc jakież to piękny ten gest Maryi.
Cuando el Señor llegaba, ella dejaba todos sus quehaceres, olvidaba todos sus distractores y todas las cosas que tenía que hacer en su casa.
Kiedy Pan przybył, ona zostawiała wszystkie swoje obowiązki, pracę, zapominała o tych czynnikach rozpraszających, to co miała w domu zrobić.
En ese tiempo, pues no estaba la tecnología, no estaba el internet, los medios de comunicación, radio, televisión, no había nada de esas cosas, ni teléfono, nada.
W tamtych czasach nie istniała technologia, radio, telewizor, internet, nic.
Había otras cosas en ese tiempo que las mujeres eran dedicadas a criar los hijos, a cocinar, a el arreglo de la ropa, el arreglo de la casa, la vivienda.
Były inne rzeczy. Kobiety były tutaj, poświęcały się gotowaniu,
Esto era el trabajo de las mujeres, quizá
sprzątaniu, dzieciom. Być może kobiety robiły na drutach, czy
Quizá elaboraban la ropa para los hijos y había mucho que hacer, mucha ocupación de las mujeres en sus casas.
szyły. Było wiele prac domowych tutaj kobiety miały w swoich domach, również robótki ręczne, które czyniły, ale kiedy Pan przybył, ona wiedziała, że Pan przybył nauczać doktryny, mówić o Bogu i natychmiast zapominała o wszystkim.
Había mucha artesanía que ellas elaboraban con sus manos. Pero tan pronto llegaba el Señor Jesús, ellas sabían que el Señor llegaba a enseñar la doctrina, a hablar de Dios. Inmediatamente María se olvidaba de todo, dejaba todo ahí abandonado y se sentaba a oír la palabra del Señor.
Zostawiała wszystko i siadała, aby słuchać słowa Pana.
Qué bonito y qué hermoso que María no se dejó llevar por los distractores.
Jakież to piękne, że Maryja nie oddała się tym czynnikom rozpraszającym.
Y como les digo, los distractores no es que sea pecado delante de Dios, ¿no?
I tak jak wam powiedziałam, to nie jest grzech przed Bogiem.
Claro, hay algunas cosas que yo mencioné que es pecado, ¿no?
Niektóre rzeczy, które wymieniłam, to grzech, na przykład cudzołóstwo, nierząd, to jest grzech.
El distractor adulterio, fornicación, eso es pecado. El distractor droga o consultar la pornografía, todo eso, eso es malo delante de Dios y malo también para quien las personas.
Zażywać narkotyki, czy patrzeć na pornografię, to jest wszystko złe przed Bogiem i złe dla tych ludzi, którzy to czynią.
Hay otros distractores que se puede hacer, pero todo con medida.
Ale są inne czynniki rozpraszające, które wszystko można robić, ale umiarkowanie.
Así que seguimos aquí leyendo el verso 40, que dice que María se sentó a los pies del Señor para oír su palabra, pero Marta se preocupaba con muchos quehaceres y acercándose dijo: Señor, ¿no te da cuidado que mi hermana me deje servir sola?
Także tutaj czytamy wers 40. Maria sobie siadała u nóg Pana, Marta zaś krzątała się koło różnej posługi, a przystąpiwszy rzekła: Panie, czy nie dbasz o to, że siostra moja pozostawiła mnie samą, abym pełniła posługi?
Dile que me ayude. Estoy haciendo todo el trabajo aquí en este momento.
Powiedz jej więc, aby mi pomogła.
Estoy cocinando, estoy poniendo la mesa, organizando todo, sirviendo y me deja ella sola y no me ayuda, no está ayudándome, Señor, dile que me ayude.
Powiedz jej, ponieważ wszystko ja robię tutaj, nakrywam do stołu, gotuję, służę i ona mnie zostawiła samą. Nie pomaga mi. Powiedz jej, Panie, żeby mi pomogła.
Porque ella estaba ahí oyendo al Señor y había dejado los distractores mientras que Marta estaba en sus distractores.
Ponieważ ona słuchała, Maryja słuchała Pana i zostawiła wszystko, podczas gdy Marta dalej trwała w tych czynnikach rozpraszających.
Vemos que el distractor de Marta no era de pecado, porque ella estaba haciendo todas las cosas para al Señor, para servir la comida.
Ale widzimy, że to, co robiła Marta, to nie był grzech, to nie był grzech. To te czynniki rozpraszające, które rozpraszały jej uwagę, to nie był grzech, ponieważ ona chciała ugościć Pana.
Y el Señor le responde, a pesar de que ella tenía el distractor que tenía Marta era algo bueno, porque era algo para servir al Señor, para ocuparse de ellos, también ella quería organizar su casa para que seguramente iba a llegar el esposo, su familia, y ella tenía que estar todo arreglado, organizado en su casa.
I pomimo tego, że Marta tutaj rozpraszała swoją uwagę w czymś dobrym, ponieważ chciała posprzątać dom, ponieważ być może miał przybyć jej mąż i wszystko miało być posprzątane, więc Pan jej powiedział w 41.
El Señor le dice en el 41, Marta, Marta, afanada y turbada estás con muchas cosas,
Marto, Marto, troszczysz się i kłopoczesz o wiele rzeczy.
pero solo una cosa es necesaria.
Niewiele zaś potrzeba, bo tylko jednego.
Y María ha escogido la buena parte, la cual no le será quitada.
Maria bowiem dobrą cząstkę wybrała, która nie będzie jej odjęta.
¿Qué fue lo que María escogió?
Co wybrała Maria?
Pero solo una Cosa es necesaria, le dice Marta.
Bo tylko jedna rzecz jest potrzebna.
No andes tan afanada, no te turbes, no te angusties, no te sientas incómoda, no exijas, porque María escogió una cosa que es tan importante en su vida espiritual.
Nie troszcz się, mówił Marcie, nie kłopocz się, nie wyolbrzymiaj, ponieważ Maria wybrała bardzo dobrą rzecz w jej życiu duchowym.
Escogió oír la palabra del Señor, porque ella quiere ganar la vida eterna.
Wybrała tego, aby słuchać słowa Pana, ponieważ ona chce zdobyć życie wieczne.
Ella quiere hacer lo bueno, lo justo, lo recto, agradar a Dios, aprender para agradar a Dios.
Ona chce uczynić to, co dobre, prawe, zadowolić Boga. Ona chce się nauczyć, aby zadowolić Boga.
Eso fue lo que el Señor le dijo, que había escogido ella la buena, escogió lo mejor, María.
To jest to, co Pan powiedział, że ona wybrała dobrą cząstkę. Wybrała to, co najlepsze, Maria.
Y dice que eso no le sería quitado jamás.
I mówi, że to nigdy nie będzie jej odjęte.
A ella jamás se le quitaría esa bendición que recibiría de parte del Señor.
Nigdy nie będzie jej odjęte to błogosławieństwo, które otrzymała od Pana, że dowiedziała się o doktrynie, że nauczyła się tej drogi prawej, nauczyła się przykazań i tego wszystkiego, czego nauczał Pan, ponieważ ona pragnęła pewnego dnia zdobyć życie wieczne i podczas swojego życia również chciała zadowolić Boga we wszystkim, więc my tak kochamy Boga i jeżeli naprawdę Go kochamy i chcemy, aby Bóg usłyszał nasze modlitwy i nam wypełnił to, o co Go prosimy w modlitwach, i jeśli chcemy, aby Bóg nam dał szczęście, aby dał nam to, co potrzebne, aby nam dał szansę pracy, aby nam dał jedzenie, mieszkanie, ubranie, jeżeli chcemy żyć dobrze, ponieważ Bóg wszystko daje.
Haber aprendido doctrina, haber aprendido el camino recto salir digna y seguir esos mandamientos y seguir todas aquellas enseñanzas que el Señor les daba, porque ella deseaba un día ganar la vida eterna y durante su vida deseaba también agradar al Señor en todo. Entonces nosotros, si amamos a Dios, si verdaderamente amamos a Dios y queremos que Dios nos escuche nuestras oraciones y nos cumpla lo que nosotros le pedimos en oración, y si queremos que Dios nos dé la felicidad y que nos dé lo necesario, que Él nos abra puertas de trabajo, que nos dé la comida, que nos dé el vestido, la vivienda, si queremos vivir bien, porque todo eso lo da Dios, y si queremos nosotros todas estas cosas, que nada nos falte, tenemos que escoger la mejor parte.
Jeżeli tego wszystkiego chcemy, musimy wybrać najlepszą cząstkę.
Y la mejor parte es primero Señor, primero Dios.
I najlepsza cząstka to jest najpierw Pan, najpierw Bóg.
El número uno es nuestro Dios y ya después hacemos todo el resto de cosas.
Numer jeden w naszym życiu to Bóg, a później wszystkie inne rzeczy, więc wybierzmy najlepszą drogę, ponieważ chcemy zadowolić naszego Boga, chcemy Go szukać całego serca i Go wychwalać, więc pomódlmy się do Pana Boga.
Así que vamos a elegir el camino mejor porque queremos agradar a nuestro Dios, queremos alabarle y buscarle con todo nuestro corazón. Así que vamos a orar a nuestro Dios para que nos ayude. Padre Celestial, eterno Dios Padre de nuestro Señor Jesucristo, gracias te damos, Señor, porque tu mirada está con nosotros, tu oído está con nosotros, porque tú nos oyes, nos miras, nos ves, porque tú extiendes tu mano poderosa y nos bendices, nos libertas, nos guarda, nos protege.
Święty Ojcze Niebieski, Ojcze, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, dziękujemy Ci, Panie, ponieważ Twoje oczy są zwrócone na nas, słuchasz nas, patrzysz na nas, ponieważ Ty wyciągasz swoją potężną rękę i nam błogosławisz, uwalniasz nas, strzeżesz nas, ochraniasz nas, dajesz nam chleb każdego dnia, to, co nas podtrzymuje, zdrowie, błogosławieństwa w pracy, błogosławieństwa duchowe, materialne nam obiecujesz.
Nos das el sustento diario, el pan de cada día. Nos has estado dando la salud, las bendiciones, el trabajo. Nos has estado bendiciendo espiritualmente y materialmente. Nos das promesas, Señor. Gracias por las promesas que nos haces para nosotros.
Dziękujemy za te obietnice.
Gracias, eterno Dios.
Dziękuję Ci, wiekuisty Boże, my chcemy iść za Tobą, chcemy wybrać najlepszą część, chcemy wybrać drogę do wieczności, chcemy nauczyć się Twojej doktryny, wypełniać Twoich przykazań, czynić Twoją wolę i Ciebie zadowolić.
Nosotros queremos seguir, queremos escoger la mejor parte, seguir el camino de la salvación, seguir aprender tu doctrina y cumplir tus mandamientos, agradarte y hacer tu voluntad. Eso queremos, Padre.
Tego chcemy, chcemy tego, pomóż nam, abyśmy mogli wypełnić te wszystkie rzeczy, żeby zrobić to lepiej dla Ciebie.
Queremos, Señor, ayúdanos para que nosotros podamos cumplir todos estos anhelos y este deseo de hacer lo Mejor para ti. Ayúdanos, Señor. Padre Santo, también en este momento, en el nombre de Jesucristo, tu Hijo amado, extiende tu mano sobre todos los enfermos.
Święty Ojcze, również w tym momencie w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego Syna umiłowanego, proszę Cię, wyciągnij rękę nad wszystkimi chorymi, wszystkimi, którzy cierpią na różne choroby, choroby nieuleczalne, na które medycyna nie ma lekarstwa.
Todas aquellas personas, hombres y mujeres, niños, que están enfermos de diversas enfermedades, enfermedades incurables, enfermedades que la ciencia no puede medicar. Te pido, mi Señor, que extiendas tu mano y seas tú sanándolos y libertándolos.
Proszę Cię, uwolnij te osoby, ulecz je.
También te pido, Señor, por aquellas personas víctimas de brujerías, hechicerías y maldiciones.
Również proszę Cię o te osoby, o ofiary przekleństw i czarów czy zaklęć.
Tú seas quitando y cortando todo esto.
Utnij to wszystko i zabierz tą skłonność niektórych osób, które znają Twoje słowo i imię, ale wciąż praktykują zaklęcia, magię i wierzą w to wszystko.
Y también quita, Señor, esa tendencia de algunas personas que conocen tu nombre, que conocen tu palabra y todavía están practicando brujerías, hechicerías y creen en agüeros y en supersticiones. Que tú les quites todo esto, que tú seas ayudando a esta gente para que abandonen todos estos malos procederes.
Zabierz to od nich. Pomóż tym ludziom, żeby porzucili te wszystkie złe skłonności.
Gracias, Padre mío, gracias, Señor, por escucharnos.
Dziękuję Ci, Ojcze, dziękuję Ci, że nas usłyszałeś.
Liberta y bendice, sana, Señor, liberta a cada persona.
Ulecz, uzdrów, uwolnij w imieniu chwalebnym Jezusa Chrystusa, Twojego Syna umiłowanego.
Gracias, Señor, en el nombre glorioso de Jesucristo, tu Hijo amado, mi Señor. Gloria y honra para ti desde ahora y por siempre.
Amen. Chwała i cześć dla Ciebie od dzisiaj i na wieki.
Amén. Señor.
Amen.
Vamos a cantarle al Señor el coro 77, que dice: ¿quién como tú, Jehová, entre los dioses?
Zaśpiewajmy teraz Panu kor 76. 76.
¿Quién como tú, Jehová, entre los dioses? ¿Quién como tú, Jehová, entre los dioses? ¿Quién como tú, magnífico en santidad, terrible en loores, hacedor de maravillas, hacedor de maravillas? ¿Quién como tú, Jehová, entre los dioses? ¿Quién como tú, Jehová, entre los dioses? ¿Quién como tú, magnífico en santidad, terrible en loores, hacedor de maravillas, hacedor de maravillas? Bendito el nombre del Señor.
Błogosławione imię Pana.
Gracias a nuestro Dios.
Dziękujemy naszemu Bogu.
Los amo en el Señor. Gracias, hermanos.
Kocham Was w Panu. Dziękuję, niech Bóg Was błogosławi.
Hasta pronto.
Do usłyszenia.